Dobra, no to ja włączyłem u siebie, no i zaczynam. Hej, w jedenastym już odcinku Lewackiego Pitolenia wita Was Tomasz Oryński. Nie ma ze mną po raz kolejny Maćka Przybycienia, który wakacjuje się z rodziną w Polsce, ale to nie znaczy, że będę do Was gawędził sam, bo mam na dziś bardzo ciekawego gościa. I tutaj może zanim przejdziemy do nagranego już wywiadu, chciałem przedstawić Was, co mnie zainspirowało do zaproszenia właśnie tego gościa. Otóż e, niedawno byłem świadkiem internetowej dyskusji pomiędzy lewicową młodzieżą, że tak to ładnie ujmę, jak na dziadersa przystało, e, która dyskutowała działalność opozycji na Twitterze i w innych mediach społecznościowych. Nie bardzo wydawało mi się, że oni rozumieją to, czym zajmują się twitterowi aktywiści. Te wszystkie tagi w rodzaju silni razem były przez nich wyśmiewane i generalnie konkluzja była taka, że Twitter i ta cała opozycyjna działalność na Twitterze to jest taka piaskownica dla dziadersów, gdzie oni się tam przepychają i tłuką o grabki i, i, i foremki do babek, a tak naprawdę prawdziwa walka o demokrację to się dzieje na ulicy i w innych mediach społecznościowych, jak byli przekonani co do tego moi, właściwie nie moi, tylko dyskutanci, których dyskusji obserwowałem. Tymczasem jednak ja, choć z Twittera korzystam mało, bo jestem raczej biernym jego użytkownikiem, choć trafiło mi się troszkę, że jeden z moich tekstów poszedł wiralem i posypało mi się obserwującymi, więc mam około dwóch tysięcy followersów, o których nigdy aktywnie nie zabiegałem i nie bardzo rozumiem całej tej idei, tych wszystkich naganianiu sobie wzajemnego followersów, tego twitterowego dobrego zwyczaju, że jak ktoś cię obserwuje, to musisz go obserwować z powrotem. Ja na przykład tego nie przestrzegam, obserwuję tylko osoby, które mają coś, co jest dla mnie interesującego. Zresztą nie wyobrażam sobie, żebym był w stanie trzymać kontrolę nad dwoma tysiącami ludzi, którzy coś piszą na tym Twitterze. Natomiast Twitter dla mnie jest, a raczej być może bywa, źródłem ciekawych informacji z pierwszej ręki i także nierzadko wartościowych opinii. Jest to oczywiście miejsce pełne płatnych trolli, czy to rosyjskich, czy to opłacanych przez nie tylko rządzącą u nas partię, jak wiadomo, bo i partie opozycyjne nierzadko bywały oskarżane o to, że mają armię tak zwanych social media workerów, którzy zajmują się pompowaniem ich narracji w internecie. Natomiast zainteresowało mnie to, jak w praktyce wygląda taka internetowa działalność osoby, która robi to z przekonań i z pasji, a nie dlatego, że jest to robota, którą wzięli, bo znudziło im się pracowanie w call center. Dlatego bardzo mnie cieszy, że mój dzisiejszy gość przyjął zaproszenie do naszej rozmowy i mam nadzieję, że tak jak mnie zainteresowało to, co ma do powiedzenia, również i wy znajdziecie tam parę ciekawych informacji. Chciałem tu jeszcze zaznaczyć, że nie drążyłem zbyt głęboko o to, jak wygląda kuchnia takiego internetowego działacza, bo zresztą usłyszycie sami w tym wywiadzie, jest to swego rodzaju wojna i nie każdy chce odsłaniać wszystkie karty. Starałem się także nie brać pod uwagę opcji politycznej, chociaż myślę, że bez problemu domyślicie się, po której stronie stoi mój rozmówca, bo bardziej interesowała mnie jednak tylko ścisła działalność internetowego, twitterowego aktywisty i co ona dobrego może nam przynieść. Nie przedłużając już dłużej mojego pitolenia, po prostu zasiądźcie wygodnie, zaczynamy. Moim gościem dzisiaj jest Piotr Fijałkowski, z którym chciałem porozmawiać na temat jego aktywności na Twitterze i generalnie o tym, czym jest w Polsce Twitter i jakie ma znaczenie w polityce. Witaj, Piotrze, dziękuję, że zgodziłeś się przyjąć zaproszenie.
Cześć, witaj, witam wszystkich.
Ja powiem od razu, że ja jestem takim troszkę początkującym Twitterowiczem i chciałbym się ciebie zapytać o taką kulturę Twittera. Troszkę, że tak powiem, jestem w twoich twitterowych kręgach i są tam rzeczy, które, no, powiem szczerze, nie do końca ich rozumiem. Jest ta kultura budowania sobie kont, wzajemnego polecania. Dostałem nawet opieprz od któregoś z twoich twitterowych znajomych, bo on mnie zaczął obserwować, a ja go nie zacząłem obserwować z powrotem. Są te wszystkie tagi jak F, F B, F E na przykład, czy Silni Razem. Czy mógłbyś mi wyjaśnić, o co chodzi w, te, w tym Twitterze?
Hmm, o co chodzi? Więc tak, jeżeli ktoś jest dosyć aktywny na Twitterze i lubi czasem kogoś, no brzydko mówiąc, zaatakować, chodzi o prawicę, no jakieś tam polityczne konta typu Czarnek, Brudziński, no to z reguły dostaje się bana.
Mhm.
Gdy za dużo się pisze lub udostępnia filmów, które nie są zbyt popularne dla policji na przykład lub władzy, można też zarobić bana, ale już od Twittera w ten sposób, że po prostu konto danej osoby, przykładowo moje, jest zgłaszane, a do zgłoszenia zawsze gdzieś coś się znajdzie.
Ale to zgłaszają tak jakby żołnierze drugiej stronie, czyli wszystkie te twitterowe konta.
Tak, tak, tak. Są, są specjalne grupy, o których no, w miarę powszechnie wiadomo, kto tam jest.
Staramy się wszyscy te, te osoby z tych grup blokować i tak dalej, ale mimo wszystko no Twitter dziwnie działa, że wystarczy kilkanaście, kilkadziesiąt zgłoszeń i konto leci. A ostatnio nawet ludzie nie wiedzą, z jakiego powodu też tracą konta. Ja zresztą niedawno też straciłem konto, to na którym w tej chwili działam, straciłem ponad miesiąc temu, założyłem sobie nowe, które zostało z kolei <laughs> bez powodu też zablokowane, tak samo jak dziesiątki lub setki innych kont, ale w zamian odblokowali mi poprzednie konto.
Powiedz mi te, te tagi, na przykład Silni Razem i F B, to znaczy Follow Back for Europeans, z tego co się orientuję. To są takie znaki rozpoznawcze ludzi, którzy są, że tak powiem, po, po jednej stronie tej twitterowej wojenki, tak?
Tak, zgadza się. Czyli po prostu in-, integracja europejska. Ja osobiście Silni Razem nie mam u siebie wpisanego, aczkolwiek popieram.
Bo Silni Razem to jest za zjednoczoną opozycją przeciwko PiSowi, tak? To są ludzie.
Tak, tak.
Mhm.
Mhm.
Ale powiedz mi, bo ja na przykład może źle korzystam z Twittera, ale ja obserwuję na Twitterze ludzi, którzy, którzy mówią coś, co jest dla mnie interesujące. No mnie też obserwuje już prawie dwa tysiące osób, którzy, głównie Brytyjczyków, którzy mnie śledzą, bo, bo piszę o, o branży transportowej tutaj głównie. Natomiast mam taką troszkę obiekcję do tych, do tych tagów i, i wzajemnego się obserwowania, że jeśli będziemy wzajemnie się obserwować wszyscy, którzy są na przykład za Europą albo są z, tej, z tego grona Silni Razem, to ten cały Twitter takiej osoby, która obserwuje wszystkie osoby o takich samych poglądach, to się zrobi takie jedno wielkie echo chamber, taka komnata echa i, i będą tam sobie wszyscy tylko z dzióbków spijać, bo wszyscy będą uważać tak samo. Czy nie jest to jednak pewne niebezpieczeństwo? Jak myślisz?
Troszeczkę być może jest niebezpieczeństwo, ale właśnie ja dlatego też straciłem już dwa konta definitywnie, z tego względu, że ja nie piszę tylko, jak to się mówi, dla swoich, tylko lubię przysłowiowo zaatakować innych, czyli drugą stronę, więc to robię dosyć mało popularnie, czyli wrzucam jakiś tam film, oznaczam i tak dalej. Często mi się zdarza uzyskać reakcję z drugiej strony i, i wtedy widzę po prostu, że ta druga strona też komentuje, usiłuje narzucać swoje racje i tak dalej. No, tak to działa. Czyli staram się pisać nie tylko dla swoich, jak to się mówi, tylko dla, dla innych też, dla drugiej strony też.
Na przykład tam prowadziłeś jakieś takie, że tak powiem, otwarte twitterowe bitwy z bodajże kontem o siedmiu murzynkach, jeśli dobrze kojarzę, który jest tam.
Siedem, siedem, siedem krasnoludków. Stara, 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 stara historia, kto konto zaatakowało, główne konto obywateli R P i no i niestety musiało dostać po krasnoludczych łapkach.
Tak, przepraszam. Mhm. Czy, czy to jest tak Ta analogia czy byłaby trafna, że to są takie prawdziwe bitwy, że oni próbują was zablokować, więc wszystkie ich trolle i konty zgłaszają wasze konta, a wy robicie pospolite ruszenie wśród swojej strony i próbujecie ich zgłaszać, żeby ich zablokowali i tak dalej. Czyli to są, można powiedzieć, że są takie regularne bitwy, prawda?
Dokładnie tak, dokładnie tak. A często gęsto sprawa niestety opiera się też o organa ścigania.
Jeśli pojawiają się, rozumiem, jakieś groźby, czy, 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 czy jak widziałem tam próby wy, wy, wyautowania danych osobowych niektórych z ludzi.
Tak, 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 dokładnie. Konto akurat Krasnoludka, czyli Olszewskiego, jest nieaktywne od zeszłego roku. Jest aktywny na innym koncie, nie będę tutaj zdradzał na, na jakim, ale, ale jest aktywny. Tam, tamto konto jest czynne, ale, ale nieaktywne.
Mhm.
No, on po prostu gościu przesadził.
Czyli to nie tylko jest bitwa, ale jest to także kontrwywiad. Musisz wiedzieć, kto siedzi pod którym kontem i tak dalej.
No dokładnie tak.
A powiedz mi, jaki jest cel tych twitterowych przepychanek? Czy wierzysz, że, że to pozwala jakoś wpływać na narrację tego, co dzieje się w kraju, czy jednak jest to może takie troszkę sztuka dla sztuki, bo większość ludzi na Twitterze politycznych przepychanek nie obserwuje?
Te przepychanki mają naprawdę <laughs> duże znaczenie, dlatego że oprócz tego, że my tam prowadzimy wojenki między sobą, coś tam piszemy, nasze konta też obserwują media, jak to pan Bosak powiedział, głównego nurtu. I raz na jakiś czas z któregoś konta coś poleci właśnie w głównych mediach, no i wtedy robi się szum, a wiele razy udało nam się, jak to się mówi, narobić szumu i gdzieś tam coś zablokować albo coś naprawdę mocno nagłośnić. Ostatnia sytuacja z atakiem na punkt szczepień. Film, który opublikowałem tydzień temu, no do tej pory lata w mediach.
No ja tu się przyznam, że też jesteś dla mnie źródłem informacji i nie, niejednokrotnie w moich tekstach dla Czechów też pojawiały się te filmy, które wrzucasz. I to jest, to jest też dla mnie kolejnym e, ciekawym tematem, bo to, że my możemy polegać na tobie, że ty zawsze, nie wiem skąd, ale zawsze masz z pierwszej ręki te wszystkie nagrania z tych wydarzeń, z tych przepychanek z policją, z tych, z tych protestów i tak dalej. Robisz tutaj tak naprawdę, no, odwalasz robotę za dziennikarzy. I z jednej strony to jest wspaniałe, a z drugiej strony jednak troszkę to we mnie buduje takie obawy, nie odnoszę się teraz tutaj do ciebie osobiście, tylko generalnie jako do tego mechanizmu, że no jednak jesteś tylko kontem w internecie, na Twitterze, za którym nie stoi jakaś redakcja czy coś i bardzo możliwe, że ktoś, kto będzie wrzucał inne informacje, nie będzie źródłem godnym zaufania i coraz trudniej jest się w tym zorientować, komu w tym internecie ufać. No to, to, to co byś poradził komuś, kto chce się dowiedzieć tego, co dzieje się w, w Polsce, a nie wystarcza mu to, co piszą media? Jak, jak szukać wiarygodnych źródeł na Twitterze na przykład?
Sprawdzać.
Po prostu sprawdzać. Jeżeli ktoś poda fejka kilka razy, nie przeprosi, nie chce usunąć, to już traci wiarygodność. Nie mówię, że mnie się to nie udało. Udało mi się też raz na pewno puścić dużego fejka. Skasowałem go po kilkunastu minutach, przeprosiłem. Od tamtej pory po prostu nauczony przykrym doświadczeniem wolę, mimo że czas czasem trzeba szybko sprawdzić, staram się jednak sprawdzać informacje. Mam swoje źródła, tak jak wiele osób z opozycji, no, jesteśmy w kontaktach z różnymi osobami, z różnymi grupami, także jak mam czas, to staram się śledzić. Nie zawsze jest tak, że jak coś się dzieje, to ja akurat piszę, no bo jednak, jednak Soros, no, mimo tego, co tam wszyscy mówią, nie wiem, jak Glińskiemu płaci, który się otwarcie przyznaje, że, <laughs> że jest współpracownikiem Sorosa. Dla mnie, jeżeli ktoś jest współpracownikiem, to słowo współpracownik oznacza jakąś kasę.
No.
Nie, ja nie jestem współpracownikiem Sorosa, niestety muszę sam zarabiać na, na siebie. Także by, bywa tak, że wiele godzin mnie nie ma na Twitterze.
No wiem, jak to jest. Ja to, żebym chociaż dziesięć funtów dostał za każdym razem, kiedy ktoś mi pisze w internecie, że mi Soros płaci, to bym dużo lepiej finansowo wyglądał, ale no niestety też żadnych przelewów doczekać się nie mogę. Ale tu właśnie dotknąłeś kolejne rzeczy. Wy, na przykład wasza grupa, to są w większości aktywiści, że tak powiem, tacy naprawdę grassroots, tacy naprawdę oddolni, którzy to robią z przekonania i z pasji. Naprzeciwko siebie macie nierzadko grupę opłacanych przez rząd specjalnych trolli i tak dalej. Ile czasu zajmuje ci taki twitterowy aktywizm?
Hmm. Samo pisanie niedużo. Dużo więcej zajmuje zgromadzenie materiału gdzieś po jakichś akcjach, obrobienie filmu, zmontowanie czegoś, co, co da się oglądać. Wiadomo, im dłuższe, tym mniej ludzi to obejrzy, ale no, często, gęsto nie da się tego skrócić, więc przykładowo wrzucam na Twitter fragment ten dozwolony sto czterdzieści sekund, a, a resztę wrzucam przykładowo na YouTube'a czy, czy na fanpage.
Mhm. Ale to znaczy, że ty wszystkie te wielogodzinne nagrania z protestów musisz oglądać, żeby wiedzieć, co tam jest najważniejsze, z, z czego wyedytować ten, ten, ten fragment, prawda?
Wiesz co, będąc w grupie wielu osób, dosyć szybko można uzyskać informację, kiedy coś się działo. Nie ma potrzeby oglądania wszystkiego. Moż, mo, można...
Czyli jest to tak jakby taki crowdsourcing, że ileś osób to ogląda i potem dzielicie się.
Tak. Mhm. Tak, tak, bo dostajemy na bieżąco informację, że o tu i tu w tym momencie coś się działo, szybki ewentualnie komunikat do kogoś, jakieś pytanie, kto, kto filmował i tak dalej. Wtedy się szuka mniej więcej po czasówce na, na, na danym live'ie u kogoś. I czasem jest to szybkie, czasem, czasem no, troszeczkę zajmie, ale, ale generalnie dosyć szybko można to znaleźć. Jeśli chodzi o współdziałanie różnych grup medialnych, zarządzanie grupami i tak dalej, Naszą bardzo dobrą akcją był protest przed Sądem Najwyższym, gdzie została zatrzymana babcia Kasia. Potem w tym trybie dwudziestoczterogodzinnym, czy jak się on tam dziwnie nazywa, ze stanu wojennego, została doprowadzona do sądu. Właśnie tam mieliśmy doskonały przykład współdziałania różnych grup, czyli wiele osób filmowało, obrabiało materiał. W momencie, gdy babcia Kasia była w sądzie, w sądzie były również już materiały, które zaprzeczały narracji policji. Dlatego, dlatego nastąpiło uniewinnienie po raz pierwszy i potem uniewinnienie po raz drugi.
Mhm. I pokazuje to też, że to nie jest tylko wojenka na Twitterze, tylko że ma to faktyczne przełożenie na to, co się dzieje w rzeczywistości, czyli wasza praca jest bardzo ważna, nie tylko pod względem wojny informacyjnej.
Wbrew pozorom jesteśmy nieformalną, zorganizowaną grupą. Dobrze zorganizowaną.
To czy to was nie, nie stawia jednak na jakiejś przegranej pozycji, bo wy to wychodzicie, yy, robicie to oddolnie z prawdziwej pasji, a przeciwko sobie macie opłacanych przez partię rządzącą troli, którzy tam po osiem godzin siedzą w biurze i zarządzają kilkudziesięcioma kontami każdy. Czy to nie jest troszkę taka skazana na przegranie trochę walka z wiatrakami w tym momencie?
Nie uważam, że jest to skazana na przegranie walka z wiatrakami, dlatego że od bardzo dawna naprawdę my, czyli, czyli tak zwana lewa strona, mamy po prostu przewagę w internecie. To bardzo szybko jesteśmy w stanie obalić wszelkie kłamstwa.
To jest ważne, co powiedziałeś, bo tu jest pewna asymetria. Łatwiej jest przekazać informację, która jest prawdziwa, niż zbudować fałszywą narrację. Faktycznie nie spojrzałem na to od tej strony.
Bo, bo nawet jeżeli ktoś próbuje coś tam wrzucić, naprawdę mamy tyle mediów na protestach, że jesteśmy w stanie obalić to. Jeżeli jest, jest ewidentnie kłamstwo, to, to wystarczy nagranie z drugiej, z trzeciej kamery, no i tak to leci. I o dziwo działa to też w drugą stronę, bo pamiętna hajnówka, bodajże chyba dwa tysiące dziewiętnasty rok, gdy poszedł zarzut dla Rybaka, że hajlował, sam osobiście, pomimo że jestem zupełnie przeciwny Rybakowi, sam stanąłem w obronie, że on nie hajlował, tylko po prostu miałem film, gdzie widać było, że była to litera V. Ale no niestety nie wiem, czy ktoś to docenił, czy nie, ale no czasem trzeba stanąć w obronie.
Odwalacie kawał ciężkiej roboty. Dostarczacie nam dużo informacji. Prostujecie propagandę. Brzydko po ludzku zapytam, co wy z tego macie? Na ile ta wasza walka o przewagę w internecie i o prawdę w internecie, na ile to jest istotne właśnie dla, dla tej narracji, na ile możecie w ten sposób zmienić to, co dzieje się w tym kraju?
Na ile? <laughs> Ciężko mi odpowiedzieć, no. Jak widać, wybory są przegrywane.
Mhm.
Kolejne, niedługo będą następne, zobaczymy. Staramy się zmienić tą narrację.
Czy jest to rozwiązanie długoterminowe? No bo ja się obawiam, że w tym, w tej epoce tych wszystkich fake newsów, fake, deep fake'ów, gdzie można bez problemu sfabrykować jakiś film w internecie, nawet na domowym ko- komputerze, mając przeciwko sobie tą armię opłacanych trolli, którzy mają po temu czas i możliwości techniczne, coraz trudniej będzie te, te wszystkie fake newsy obalać. Czy nie jest to, że tak powiem, to, co robicie, jest świetną rzeczą na dziś, ale na dłuższą metę nie będzie to już możliwe? Nie boisz się tego?
Nie, nie.
Nie?
Nie. Maj, mając dostęp do większych kont tak zwanych, czy na Twitterze, czy na Facebooku, naprawdę jesteśmy w stanie dotrzeć do dużego grona, bo wbrew pozorom prawica nas czyta i ogląda. To wiem o tym, bo, bo sam mam dostęp, nie będę mówił gdzie i tak dalej, do statystyk i po prostu widzę.
Taki twitterowy żuczek jak ja, który nie prowadzi tam wojen, czasami sobie z kimś podyskutuje, co powinien zrobić, żeby jak najwięcej skorzystać z tego, z tej waszej pracy? Obserwować? Tak. Sprawdzać podwójnie? Tak. Ale co jeszcze? Czy można jakoś pomóc? Czy może właśnie zwykli ludzie nie powinni się do tych wojen wtrącać, bo tylko im się dostanie po głowie, a będąc na zewnątrz tej waszej grupy, no nie będą mogli liczyć na takie wsparcie. Co ja mógłbym zrobić, żeby polepszyć jakość e, dyskursu na Twitterze?
Znaczy wtrącać, wtrącać się zawsze każdy może i powinien, dlatego że jest to stworzenie ruchu, czyli po prostu danie nam tej przewagi. Im więcej osób komentuje, lajkuje, robi R T, no to tym, tym większe mamy zasięgi. Niektóre konta, duże konta, załóżmy, dostaną tam follow od iluś tam osób, same nie oddają. Ja, ja staram się oddawać jeden do jednego. Co prawda no nie, nie wszędzie mogę. Nie ukrywam, że prowadzę kilka kont, nie zdradzam jakich.
Mhm, ja nie pytam.
Ale są, są duże konta, które tego nie robią. Ludzie się dziwią też, że takie duże konta nie odpowiadają takim szarym użytkownikom. Nie odpowiadają, bo nie widzą.
No tak, jak masz milion powiadomień, to, to trudno, żebyś na to...
Do, dokład, dokładnie tak. Ja w chwili, gdy opublikowałem filmy z ataku na ten punkt szczepień, ja miałem przez dwa dni ruch na koncie w granicach osiemset tysięcy reakcji. I fizycznie nie jestem w stanie odpowiedzieć. W, w zeszłym roku opublikowałem film z Katowic, gdy Nazior hajlował. Miałem podobną sytuację. Mój wpis, mój film, znaczy film, który zmontowałem, bo to nie mój film, bo to Też trzeba zwrócić uwagę, że w większości nie są to moje filmy, bo ja z wiadomych względów więcej siedzę przy komputerze niż, niż na ulicy, chociaż zdarza mi się, że, że sam coś nagram i tak dalej.
Mhm.
Ten film podało Muzeum Auschwitz i też miałem ponad milion reakcji w ciągu jednej doby. Też nie byłem w stanie odpowiedzieć.
Ale jak już wchodzisz w interakcję, to takie ostatnie moje pytanie na koniec. No to często spotykasz się z agresją, z wulgarnym językiem i tak dalej. No ja, jako ktoś, kto nie prowadzi działalności aktywistycznej na Twitterze, no to mam taką zasadę, że chamów po prostu banuję bez ostrzeżenia, bo ja tam jestem, żeby sobie podyskutować. Jak ktoś nie potrafi zachować kultury, to mi ktoś taki niepotrzebny. Ale z drugiej strony też w tym momencie, no, jak ty byś tak robił, no to odcinasz się trochę od targetu, bo też mówisz, chcesz dotrzeć także do tej drugiej strony. Jak to się psychicznie na tobie odbija? Te wszystkie wyzwiska, te wszystkie obraz, obrażanie, jakieś ataki, groźby.
Kompletnie spływa to po mnie. Będąc w Obywatelach R P, a jestem cały czas, podpisywaliśmy deklarację nieposłuszeństwa, wiem, z czym się to wiąże, więc jakieś tam bzdurne pisania jakiegoś durnego trolla naprawdę po mnie spływają.
A blokujesz ich?
W większości tak.
Czyli nie, nie, nie stoi na przeszkodzie, żeby dbać o poziom Twittera i jednocześnie prowadzić aktywność. To mnie cieszy, bo, bo sam bardzo chciałbym, żeby ta dyskusja częściej odbywała się na lepszym poziomie niż jest. I
Czasami nawet z przeciwnikiem można w miarę kulturalnie porozmawiać, ale to coraz rzadziej. Dawniej się to zdarzało.
te podziały w społeczeństwie naszym chyba się coraz bardziej tylko pogłębiają się, okupujemy na tych dwóch płaszczyznach i, i, i wszędzie, wszędzie jest po prostu wojna i, i, i bitwa. Myślisz, że to się kiedyś zmieni, czy to już jesteśmy na to skazani w tym kraju?
Chyba jesteśmy skazani już.
No cóż, no to chyba nie będzie optymistycznego zakończenia. To ja w takim razie dziękuję. Róbcie dalej dobrą robotę. Dalej będę obserwował twoje konto, bo jest to naprawdę nieocenione źródło informacji o tych wszystkich protestach, które, które dzieją się w naszym kraju. No i dziękuję ci bardzo za, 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 za poświęcony czas i za, za wizytę w naszym programie i zapraszam do słuchania.
<laughs> No dzięki.
Hej, to jeszcze ja, Tomek. Kiedy edytowałem tą rozmowę, naszła mnie taka refleksja, którą chciałem się z wami podzielić. Otóż e, mam takie doświadczenie zupełnie niezwiązane z tym, o czym tutaj z Piotrem rozmawialiśmy. Z powodu jakiegoś błędu Facebooka wyrzuciło mnie z grupy, której byłem jedynym administratorem i jest praktycznie niemożliwe, aby skontaktować się z Facebookiem, z jego pomocą techniczną i tak dalej. E, takie doświadczenia są coraz częstsze wśród moich znajomych. Ktoś dostanie jakiegoś bana, nie wiadomo za co, ktoś w wyniku jakiegoś błędu utraci dostęp do konta i tak dalej.
I tak sobie pomyślałem, niezależnie od tego, jak oceniać to, co dzieje się na Twitterze, czy ktoś ma takie poglądy, czy inne, czy ktoś wierzy, że ten aktywizm jest wartościowy, czy może ktoś uważa, że tą energię można by spędzić lepiej. Jest pewna bardzo martwiąca mnie rzecz. Otóż wszyscy ludzie, czy to tacy maluczcy użytkownicy jak ja, czy tacy aktywiści wykonujący taką robotę, która wpada w ręce nierzadko nawet miliona osób, wszyscy jesteśmy zależni od widzimisię tej wielkiej korporacji. Jak w tym starym kawale o partyzantach niemieckich i polskich, którzy tam wojowali w lesie, raz wygrywali jedni, raz wygrywali drudzy, a potem przyszedł Gajowy i wszystkich z tego lasu wyrzucił na zbity pysk. Troszkę tak samo jest tutaj. Budujemy sobie całe takie środowisko, w którym toczone są te nasze boje, w którym dzielimy się naszymi przeżyciami, nawiązujemy kontakty z różnymi ludźmi, w którym zamieszczamy nasze wspomnienia, a na pstryknięcie palca kogoś w Facebooku, albo nawet nie kogoś, tylko jakiegoś wadliwego algorytmu, możemy po prostu utracić dostęp do wszystkiego, co budowaliśmy przez lata. Mnie to trochę przeraża, a was? Myślę, że to będzie dobry temat na jeden z przyszłych odcinków. A tymczasem dziękuję Wam za wysłuchanie naszego jedenastego już odcinka naszego podcastu. Powoli widzę, że naszych słuchaczy, Was znajduje się coraz więcej. Mam nadzieję, że będziemy w stanie dostarczyć Wam coraz lepszych materiałów i zapraszamy do słuchania. Jeśli Wam się podoba, powiedzcie znajomym. Jeśli to możliwe, wystawcie nam jakąś opinię. Dziękuję Wam i do usłyszenia w kolejną sobotę.